Panie premierze, czy pana zdaniem wszystkie rozwiązania proponowane przez władze unijne w sprawie O Z E i energetyki są korzystne, czy może są takie, które budzą pana zastrzeżenia?
To jest specjalna, nadzwyczajna sytuacja. I w sytuacji nadzwyczajnej podejmujemy nietuzinkowe kroki. Jeśli więc dzisiaj Unia mówi, że być może gdzieniegdzie trzeba jeszcze dwa lata czy trzy lata dłużej wykorzystywać węgiel, to jest w pełni uzasadnione, bo nie chcemy, żeby piętnaście czy dwadzieścia pięć milionów Europejczyków nagle było pozbawionych ogrzewania w zimie. Chyba nikt sobie nie wyobraża, że to jest dopuszczalne rozwiązanie. Jeśli dzisiaj Unia mówi, błyskawicznie wycofujemy się z handlem paliwami kopalnymi z Rosją, czy to jest złe rozwiązanie? To jest doskonałe rozwiązanie. Również z punktu widzenia naszego Europejskiego Zielonego Ładu trzeba się wycofywać w ogóle z paliw kopalnych, a zwłaszcza z tych sprowadzanych z Rosji, bo przecież Rosja finansuje swój przemysł zbrojeniowy i napaść na Ukrainę poprzez nasze pieniądze za paliwa kopalne. A więc to jest świetne rozwiązanie, tylko przy okazji Unia mówi, produkujmy biometan. W naszym kraju jest to najbardziej zasadna akcja, dlatego że my możemy niemal połowę tego gazu ziemnego, który dzisiaj zużywamy w naszej ojczyźnie, możemy produkować jako biometan, czyli gaz odnawialny. To jest w pełni odnawialny gaz, taki sam jak prąd elektryczny z fotowoltaiki czy z energetyki wiatrowej. A więc pójście w kierunku biometanu jest jak najbardziej zasadne. To jest ten program unijny Repower E U. Świetny program. Sporo innych pomysłów, na przykład magazynowanie gazu. Ktoś może powiedzieć, gaz to gaz, paliwo kopalne. Tak, ale dwa razy bardziej bezpieczne niż węgiel i w ogóle nie powodujące żadnego smogu, a więc znacznie lepsze niż węgiel. Wobec tego, jeśli chcemy zmagazynować gaz na zimę, byłem autorem z Parlamentu Europejskiego sprawozdania na ten temat, raportu i negocjowałem również to rozwiązanie z Komisją Europejską i z Radą Unii Europejskiej, więc jeśli chcemy iść w tym kierunku, to bardzo dobrze. To znaczy, że chcemy uniezależnić się w przyszłości od paliw z Rosji, zwłaszcza w okresie zimowym. Zmagazynujmy paliwo, zmagazynujmy gaz przed zimą. To jest fantastyczne wyzwanie. Do tego nam potrzeba jeszcze dwa trzy miesiące ciężkiej pracy. Gdybym miał wymieniać te wszystkie rozwiązania unijne, to byłoby ich naprawdę wiele. Natomiast co nam naprawdę przeszkadza? Przeszkadza nam to, że państwa członkowskie nie wykonują zobowiązań, które wynikają z prawa unijnego. Pierwsze zobowiązanie, Uniezależnić się od paliw kopalnych takiego kraju jak Rosja. Od dawna o tym mówimy. Niemcy się uzależniły, jeśli chodzi o gaz ziemny. Polska, polski rząd się uzależnił, jeśli chodzi o węgiel. I jeden i drugi kraj, i Polska, i Niemcy mają dzisiaj kłopot. Niemcy z gazem, który przestał płynąć z Rosji, i my z węglem, który przestał płynąć z Rosji. A więc nie wykonujemy zobowiązań, które na nas nałożyła Unia. Mało tego, my mamy dość gazu na kontynencie europejskim, tylko mamy za mało linii przesyłowych. Francuzi zablokowali wybudowanie rurociągu przez Pireneje, które mógłby dostarczać gaz z Hiszpanii poprzez Francję do Niemiec, bo Niemcy mają za mało gazu. I rezultat jest taki, że dzisiaj Niemcy są rzeczywiście, no, mają nóż na gardle. Tak jak my z węglem, to oni z gazem. A więc państwa członkowskie nie wykonują zobowiązań, które wynikają z prawa unijnego, bo ono naprawdę przewiduje różne sytuacje awaryjne i wierzmy w to, przyjrzyjmy się temu i nie wierzmy opowieściom, że to Unia zrobiła tutaj jakieś niewłaściwe kroki. Może są jakieś potknięcia, może można by było zrobić to jakoś inaczej, ale najwięcej obciążeń to ja bym raczej skazał na państwa członkowskie, które nie wykonują tych zobowiązań, które powinny być naszym chlebem powszednim, zobowiązań unijnych.